1, 2, 3, go. Yeah. Sierra.
All night show, just you and your crowd doing tricks you never seen. I bet that I can make you believe in love and sex and magic. So let me drive my body around you. I bet you know what I mean. 'Cause you know that I can make you believe in love and sex and magic.
Witam Was na mojej kolejnej recenzji. Na kolejnej recenzji Shisharomy. Będziemy recenzować już czwarty smak, który dostałem od sklepu shishasklep.pl. Dziękuję serdecznie za podesłanie i umożliwienie mi spróbowania tych smaków. I jak do tej pory jestem zaskoczony, ponieważ nigdy, nigdy jakby nie myślałem, że kamyki będą dobre w sziszy. Zawsze, zawsze ja jako zresztą palacz papierosów zawsze uważałem, że tytoń powinien się znaleźć w cybuchu, no ale jak widać, jak się przekonałem, jest to bardzo dobra alternatywa, jeżeli ktoś chce po prostu zdrowo zapalić, o ile w ogóle można zdrowo palić fajkę wodną. Tak więc kolejny smak, który mam do zaprezentowania Wam, to jest apricot, czyli morela. Tak oto wygląda wieczko. Wieczko, mamy tutaj dwie morele, chyba z tego co pamiętam. Jedna jest przekrojona, jedna jest z pestką i kolorystyka biało-zielona, tudzież zielono-biała, biało-zielona. Mamy tutaj oczywiście nazwę producenta, stronę producenta, no i smak napisany po angielsku. Z tyłu mamy tutaj wszelkie informacje, żeby w jakiej temperaturze trzymać i tak dalej. Kod kreskowy, a sama melasa jest koloru takiego białego, mętnego, jakby troszkę pomarańczowego, tak jak zresztą morela. Tak więc ja nie wiem do końca, jak smakuje morela, ponieważ jadłem ją może z 15 lat temu, a mam 21 lat już. Tak więc może nie będę skupiał tutaj się na porównywaniu do właśnie tego prawdziwego owoca, ale skupię się po prostu na tym, jak to smakuje i jak pachnie i jak się dymi. Tak więc mam nadzieję, że taka recenzja będzie Wam odpowiadać. Palę na Ibrahimie, Dabesie, Lamparcie. Wąż na morczarny, cybuch Vortex, dwie warstwy folii grubej Stella, dwa cocobrico, woda z lodem dzbanie, chociaż nie wiem, po co ten lód tam włożyłem, ponieważ i tak nic nie zmienia to temperatury dymu, tak więc nie wiem zresztą po co ktokolwiek wkłada lód. Może jak się ma duży dzban i tego lodu naprawdę się dużo tam nawali, to może robi to jakąś różnicę. Szczerze powiedziawszy, nie odczuwam jakby bardziej chłodniejszego dymu, a naprawdę chciałbym odczuć, ponieważ na zewnątrz jest 30 stopni, a u siebie w pokoju podejrzewam, że mam naprawdę bardzo mocny piekarnik, tak więc nie o tym chciałem rozmawiać. Więc tak, może na początku jak to dymi.
Dym, jak widzicie, bardzo gęsto, na biało, właściwie to nie jest dym, tylko para wodna. Przypominamy, palimy kamyczki, w których jest melasa, melasa z gliceryną paruje. I to nie jest dym, tylko to jest najzwyczajniej w świecie para wodna. Tak więc może na początku jak to pachnie, jak już jesteśmy po dymie. Zapach jest bardzo mocno intensywny, bardzo taki cukierkowy, słodki. Ja bym porównał, szczerze powiedziawszy, ten zapach, on jest taki dość mocno perfumowany. Ja bym porównał ten zapach do zapachu perfum mojej koleżanki, ale nie zrozumcie mnie źle, to nie jest nic niedobrego, ani to nie jest nic dyskwalifikującego tą melasę. Ja zresztą bardzo lubię damskie perfumy wąchać, co prawda nie nosić, tak więc proszę sobie nie myśleć. Ten zapach osobiście odpowiada. Jest taki lekko cukierkowy, może coś takiego jak brzoskwinia, chociaż wiadomo, że morela i brzoskwinia to są dwie pochodne, tak mi się przynajmniej zdaje, że to tak jest. Ja niestety nie jestem fanem owoców tych. No i tak to pachnie. Pachnie całkiem przyjemnie, ale ma taką nutkę, która mi nie odpowiada. Jak na przykład odpakowujecie dwa jabłka i czuć delikatnie te jabłka, ale na pierwszym planie wyczuwa się taki mocny zapach anyżu. Tutaj jest też taki mocny zapach, to nie jest zapach anyżu, ale jest właśnie też taki bardzo mocny i bardzo ostry. A poza tym, jeżeli chwilę otworzymy opakowanie i ono sobie postoi chwilę i potem podniuchamy, to już ten zapach wietrzeje i zaczyna robić się przyjemny. Tak więc jak teraz to smakuje? Smak jest słodki, co jest dziwne, ponieważ to jest pierwsza melasa, którą spróbowałem i była rzeczywiście słodka. Właśnie smakuje tak samo jak pachnie praktycznie. Według mnie każda melasa smakuje tak samo jak pachnie w większości. Czyli takimi słodkimi, perfumowanymi brzoskwiniami połączonymi z morelą. No inaczej tego nie mogę nazwać, jest to smak dla mnie troszeczkę abstrakcyjny, tak więc wybaczcie, że tak wam staram się to wytłumaczyć, po prostu najzwyczajniej w świecie nie wiem, jak to inaczej wytłumaczyć. Tak więc smak jest ok, jest słodkawy, na pewno nie nadaje się na takie dni, jak mamy teraz. Czyli gorąc. Gorąc, żar leje się z nieba, słonecznie wszędzie i po prostu najzwyczajniej w świecie chcielibyśmy sobie zapalić miętę i wypić do tego szklankę zimnej coli na przykład, tak więc na pewno ten smak nie nadaje się na takie dni, ale jeżeli już się troszeczkę ochłodzi i będziecie mieli ochotę na coś owocowego i coś lekko słodkawego, to jak najbardziej to. Smak nie jest jakiś intensywny, ale nie jest też delikatny, tak jak na przykład czekolada, tak więc fanom smaków, które są właśnie tak wypośrodkowane, ten smak powinien odpowiadać.
Spróbujcie, jeżeli chcecie. Ten smak jest taki, tak jak mówiłem, jest dosyć dziwaczny, tak bym to przede wszystkim nazwał. I chyba tyle. Moja ocena dla tego tytoniu to jest, przepraszam, nie dla tytoniu, tylko dla melasy, to jest 7. Myślę, że siódemka to jest zasłużona ocena dla tego tytoniu. Tak więc dziękuję sklepowi shishasklep.pl za podesłanie mi tego produktu do zrecenzowania. Mam nadzieję, że będę miał jeszcze okazję zrecenzować, a jeszcze mam jedną melasę w zanadrzu, którą dostałem ostatnio w paczce od tego właśnie sklepu. Tak więc dziękuję Wam serdecznie za oglądanie, subskrybujcie, oceniajcie i do usłyszenia.